Hej, hej!
Hej.
Witam Was w kolejnym odcinku. Na dzisiejszą zabawę Miksik przygotował Michu i Michu przedstaw swoje zdrapy.
Przygotowałem super linię, kalendarz oczywiście z moją trzynastką, no ale czym by był draping bez pewniaków z kawy. Także może zacznijmy sobie od linii, przez kalendarz, a skończymy właśnie na tych pewniakach. Zobaczymy, co dla nas kryją. A linię mamy z numerem trzydzieści cztery. No i zaczynamy. Szukamy symboli, a zaczynamy symbolem słońca i serca. I mamy. Mamy słońce. Mamy kolejne. Jeszcze jedno. Tu mamy serducho. I na samym dole nie mamy nic. To lecimy z następnymi. A następny to motyl i lody. No i szukamy. Motyl i lody. Więc tak, mamy motyla. Tu nie mamy nic. Tu w następnej nie mamy nic. I na końcu mamy lody. Nawet dwie porcje. Jest też i motyl. Dobra. Lecimy dalej. A dalej mamy klucz i krab. No to szukamy klucz i krab. Jest klucz. Dwa. Nawet. Klucz i krab. Tu nie mamy nic. I na samym dole też nie mamy nic. Następne. Mamy okulary i arbuz. No i szukamy. Okulary i arbuz. Arbuza mamy. Mamy kolejnego. Tu mamy dwa.
No i okularów nie było. To dalej. Dalej mamy rower i kości. No i szukamy rower i kości. Mamy rower. Mamy kości. Kolejny rower. Tu jeden pominąłem rower.
Jeszcze kości.
A jeszcze kości są. Dobra. Tu mamy rower. Kolejny. I kości. Jeszcze jedne na dole. Dobra. Następne. No, jest mój ulubieniec. Jest popcorn i gwiazda. To szukamy. Popcorn. Jest. Popcorn i gwiazda. Jest gwiazda. Także mamy po jednym symbolu tylko. Dobra. Następne. Następna jest sakwa i kwiat. I szukamy sakwa i kwiat. Czy my coś takiego mieliśmy? Tak jest. Jest kwiat. No ale tylko jeden symbol. No. To dalej. Mamy rolki i ptak. Rolki i ptaka widziałem u góry. Dobra. Odhaczone. Lecimy dalej. Kwiat jest. A nie. Rolki i ptak szukam. Dobra, bo się zapędziłem. Rolki i ptak. No dobra, więcej nie ma. Kolejne. Piłka i korona. I tak, mamy piłkę. Mamy drugą. Piłka i korona. Jest kolejna piłka. No i na dole nie mamy nic. Przedostatnie dwa. Dzwon. Dzwon i słoń. Prawie rym. Dzwon i jest dzwon. Jest kolejny. Mamy słonia. I na dole mamy słonia. No dobra. Przedostatni symbol to księżyc. Lecimy od dołu. Mamy księżyc, jeden, drugi. Mamy kolejny. I na górze już nie ma nic. I ostatni symbol to wiatrak. Lecimy od dołu. Czy mamy wiatrak? Ta-ta! Mamy linię. Tu jest kolejny. I na górze.
Ale tu mamy linię, zgadza się, słonko jest, wiatrak jest, arbuz jest. Proszę o zbliżenie. I w piąteczce mamy zwrocik. Dobry zwrocik. Tak jest. Mamy kontrolne B. Wszystko się zgadza. No to może teraz polecimy sobie ze świątecznym kalendarzem, z moją trzynastką. Zobaczymy, czy przyniesie szczęście. I szukamy gwiazdek. Więc tak, w pierwszej mamy, dzień dobry,
No proszę.
mamy gwiazdkę. W drugiej mamy czapkę. W trzeciej mamy kominek. W czwartej mamy lizaka. Piąta to łyżwy. W szóstej mamy skrzata. W siódmej mamy karty. W ósmej mamy świecę. W dziewiątej mamy ciuchcie. Dziesiąta to choinka. Jedenasta to kula. Dwunasta to bęben. Trzynasta to stroik. Czternasta dzwonek. Piętnasta renifer. Szesnasta sople. Siedemnasta aniołek. Osiemnasta rękawica. Dziewiętnasta trąbka. Dwudziesta sanie. I ostatni rządek. Dwudziesta pierwsza to bałwanek. Dwudziesta druga to piernik. Dwudziesta trzecia szyszki i dwudziesta czwarta kożuch. Teraz przejdziemy sobie do kolejnej gry. Szukamy trzy takie same kwoty. A zaczynamy od... O, zaczynamy na grubo. dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy.
No, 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 no. Aj, zabrakło jednego zera. To lecimy z drugim rządkiem. dwadzieścia. dwadzieścia. Patrzcie, jak kuszą. I... I tysiak. I mamy ostatnią grę. Walczymy z Mikołajem o trzy dyszki. A mamy... Mamy prezent. Także tu mamy wygraną, a wygrana jest dwadzieścia złotych. Ej, no elegancko.
Czyli dzisiaj wszystkie zdrapki będziesz miał wygrane. Te przygotowane i pewniaki.
Tak, są dwa pewniaki wygrane. Mamy linię piątkę i teraz w kalendarzu mamy dwadzieścia złotych. Ej, no fajny dzień. A, czekajcie, kontrolne jeszcze. No to już odsłoniłem A. O. I co tu będą u góry? Tak jest. Mamy kontrolne A. Nie wiem, gdzie jest trzecia. O, jest trzecia. Elegancko. No to co? Chyba przechodzimy do tych naszych pewniaków, co? To może najpierw tego naprawdę gotowca później, bo tu mamy jeszcze literki do dodrapania. A jak się, a jak się sprawa ma? No na lewej mamy liw. Tu jeszcze A brakuje liwia. A po prawej mamy raz, dwa, trzy wyrazy. Numerek trzydzieści trzy i jak widzicie mamy jeszcze literki do dodrapania. A są to literki J i M. Więc szukamy na lewej J i M. Mamy J i M. Tu mamy M-kę, tu mamy M-kę i mamy drugi wyraz, rytm. Tu mamy M-kę, jest to zmora i mamy, dobrze, dwa wyrazy. Atom i liw.
I rytm.
I rytm.
Bez...
Faktycznie, patrzcie, czyli tu sobie zaznaczymy obok, o. To tu też mamy trzy wyrazy już. Dobra, śmigamy do prawej strony, szukamy J i M. Więc mamy tak, tu mamy J, Tu mamy J w kleju. I chyba M-ki nie ma żadnej. Dobra. To co? Została nam ostatnia. A ostatnia to H. Dobra, i szukamy. Mamy H w Hanna. Mamy H w Echo. No i więcej H chyba nie ma. Dobra, to teraz prawa strona. I tu mamy H, mamy w Lechu. No i to by było na tyle. Więc w bonusie byłoby piętnaście złotych, a my na tej zdrapce, skoro tu mamy trzy wyrazy, mamy piątkę, tu mamy trzy wyrazy, mamy drugą piątkę, czyli tu mamy dychę. Kontrolne na dychę. Zgadza się. Elegancko. Kolejna wygrana. No i mamy ostatniego pewniaka, w którym jest bonus. Na lewej stronie mamy jeden wyraz, ale za to na prawej, patrzcie, mamy raz, dwa, trzy wyrazy. Czyli co? Mamy już na pewno piątkę, a drapiemy bonus. A w bonusie ile stawiasz będzie?
piętnaście.
To uwaga, będą dwie dychy łącznie. Uwaga, cyk. Mamy zwrocik piątka, czyli mamy dychę. Wszystko się zgadza. Także bąble nasze. Dziś dzień piękny, bo mamy jedną, drugą, trzecią i czwartą zdrapkę wygraną, czyli mamy wynik cztery na cztery, a dokładniej dwadzieścia złotych w kalendarzu, pięć złotych w linii i dwadzieścia złotych w krzyżówkach. Także mamy dzisiaj czterdzieści pięć złotych zysku.
Czyli dzisiaj jesteś ładnie na plusie. Nic, Michu, tylko Cię wysyłać po zdrapki. Także, kochani, jak sami widzicie, i pewniaki, i zdrapki przygotowane na odcinek. Wszystkie mu dzisiaj weszły. Ja Ci, Michu, bardzo gratuluję. A Wam, kochani, dziękujemy za przemiłe towarzystwo, że bawiliście się razem z nami. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, życzymy Wam wszystkiego dobrego i do następnego, kochani. No to pa!
Pa, pa. Juhu!